Kilkanaście minut wcześniej kierowca Opla zderzył się z innym samochodem osobowym i zbiegł z miejsca zdarzenia. Za uciekającym kierowcą pojechał świadek wypadku. O zdarzeniu poinformował policję. Telefonicznie naprowadził patrol na trop pirata drogowego.
Jeździłem cały czas za nim, cały czas naprowadzałem policję, żeby po prostu złapać, złapać go, bo to po prostu było przestępstwo, a na pewno już na, w pierwszym spotkaniu, jak zobaczyłem go, na pewno z jego oczu widziałem, że jest nietrzeźwy.
Po paru minutach do akcji włączył się wóz operacyjny policji. Pościg odbywał się uliczkami podopolskich wiosek. Pirat usiłował zepchnąć policyjny samochód z drogi. Wjechał na pola i łąki, gdzie został w końcu zatrzymany.
Po zatrzymaniu, że sprawcą te, tej ucieczki oraz kierowcą samochodu Opel był trzydziestodwuletni mieszkaniec nie pobliskiej miejscowości, był on w stanie nietrzeźwym. Badanie na zawartość alkoholu wykazało dwie i trzy dziesiąte promila w wydychanym powietrzu.
Kierowca trafił do izby wytrzeźwień. Teraz zajmie się nim prokurator. Za spowodowanie niebezpiecznej sytuacji na drodze i prowadzenie samochodu w stanie upojenia alkoholowego grozi mu kara do trzech lat więzienia.